Dzień dobry, moi drodzy. Jak zwykle w piątek po pracy wybrałem się do lasu. Oczywiście wieczorową porą, bo już zmrok zapada coraz szybciej. Wybrałem się na prawdziwki, ale właśnie chciałem powiedzieć wam, że nic nie mogę znaleźć w lesie oprócz jednego koźlarza, a wydarzyło się coś niesamowitego. Jak miałem wam o tym powiedzieć i pokazać wam polską złotą jesień troszeczkę, jak jest pięknie w lesie. Coś mi to nagrywanie nie wychodzi. Właśnie znalazłem jednego prawdziwka. O, patrzcie. Patrzcie, jaki fajny maluszek. Myślałem, że już nic nie znajdę. O, widzicie? To jest ten, o których marzyłem. Taka fajna, mała. O, fajna, mała baryłeczka. Widzicie? Spróbuję poszukać jeszcze troszkę, może gdzieś, może gdzieś, może coś. Bo jak już znalazłem jednego, to może gdzieś będzie drugi. Powiem wam tak, moi drodzy widzowie, że szukanie prawdziwków jest bardzo, bardzo trudna sztuka. Ciężko dostrzec w tych liściach. I wydaje mi się, że jakbym szukał ich, jakbym szukał ich na czterech, na czteraka, to by było fajnie. To by były lepsze efekty. Ale wybrałem się już, myślałem, że nic nie znajdę. Tyle kilometrów jechałem. Ale moja radość jest niezmierna. Piękny las. Piękna jesień. Dzisiaj jest cieplutko. Wiatr, wiatr nie wieje. Mogę sobie trochę pochodzić. Jeszcze ciemno nie jest. Poprzypatrywać się w tych listkach za małymi prawdziwkami. Jak znajdę, to, to jeszcze pokażę. No i właśnie znalazłem kolejnego baryłeczkę. Na samej drodze. Wygląda jakby, jakby ktoś na niego prędzej wszedł.
Widzicie, jaki piękny? O, i mrówka. Mrówka kowal taka wielka. O. Zobaczcie. Jaki korzeń ma. Musiał ktoś na niego nadepnąć chyba. Cud. Cud, miód, malina. Idziemy dalej.